Witam wszystkich bardzo serdecznie na wrześniowym czytaniu dla wodników. Jest to czytanie ogólne, dlatego też nie ze wszystkimi będzie ono rezonować. Drogie wodniki, wasze czytanie zaczynamy od karty Sprawiedliwości, dalej mamy cesarzową i mamy dwie monety. Co się dzieje, kochani? Bo wygląda na to, że to, na co bardzo ciężko pracowaliście, to nad czym wy tak jakby spędzaliście czas, żeby to rozwinąć, ale dla siebie i żeby poprawić swoją pozycję, wy to już osiągnęliście. Każda chwila, jaką spędziliście na własnym rozwoju, na rozwoju yy, samych siebie, wszystko wam się zwróciło. Dlatego jesteście jak ta cesarzowa. Już macie wszystko i macie tą siłę tworzenia. To jest sto procent wynagrodzenia za wasze wysiłki. I to wcale nie musi dotyczyć waszej pracy, że dostajecie wypłatę taką, na jaką zasłużyliście. Nie. Tutaj bardziej chodzi tak jakby o, hmm, o rozwój emocjonalny wasz i rozwój waszych pasji. Tego, co lubicie robić. Tutaj mam wrażenie, że chodzi o coś, co robiliście poza pracą. Tak jakby pracowaliście nad sobą, doskonaliliście jakieś umiejętności. Już osiągnęliście tak jakby najwyższy pułap. I brak wiary w siebie. Dwie monety. Wahanie. Niby czujecie, że już to macie? Czujecie, że osiągnęliście tak jakby najwyższy stopień rozwoju w danej dziedzinie? U każdego oczywiście będzie, będzie inny scenariusz, będzie to dotyczyło czegoś innego. Ale tutaj tak jakby, skąd, skąd Wam się bierze to wahanie? Dlaczego? Dlaczego? Dlaczego nie wierzycie w to, co macie? Czy chodzi tutaj o przeszłość? O to, czego doświadczyliście, kiedy pracowaliście nad tym? Chodzi tutaj o te, o te złe rzeczy, negatywne, które Was ściągały w dół. Czy to Was trzyma? Jakieś komentarze? Może coś Wam się nie udało kiedyś i, i tak jakby macie czarne myśli w związku z tym, co teraz macie już i umiecie. Tutaj mi się pokazuje po prostu brak wiary w siebie, ale jest zupełnie bezpodstawny. Wydaje Wam się, że, że rzeczy dzieją się nie tak, jak powinny, albo że, że zbliża się jakieś niebezpieczeństwo, albo że jesteście w jakiś sposób zagrożeni. Bo mamy tutaj te, te wzburzone wody. Ale wcale tak nie jest. Wszystko zależy od Waszego nastawienia i od tego, jak Wy na to patrzycie i jak na to reagujecie. Bo tak naprawdę w środku jesteście tą cesarzową. Nic Wam nie grozi.
Jesteście chronieni. Nie wiem, skąd mi się to bierze, ale jesteście po prostu pod opieką. Macie tutaj tą tarczę też. Ok, dalej. Odwrócone trzy kielichy, odwrócona karta sądu ostatecznego i mamy kartę śmierci. To, to jest wasza główna energia na wrzesień. Te pierwsze trzy karty to jest energia, którą macie w kieszeni, kiedy wrzesień się zaczyna, czyli że coś, co już tak naprawdę się wydarzyło. Tak jakby to, jeżeli sobie wyobrazicie tornado, to wy już jesteście w środku tego tornada, tak jakby to, to tornado jest reprezentowane tymi trzema kartami, kiedy, kiedy zaczyna się wrzesień. To już się dzieje. I to wasze wahanie. No i dalej wasze główne energie już na wrzesień to są te trzy karty tutaj. Odwrócone trzy kielichy. Być może nie wierzycie w siebie, bo ktoś próbuje wam wmówić, że nie powinniście. Albo wasze otoczenie, też nie, nie chciałabym, żeby, żeby was straszyć czy coś, ale tak jakby intuicyjnie wyczuwacie, że w waszym otoczeniu jest ktoś, kto nie życzy wam dobrze. Być może to powoduje to, to wahanie. Ale tutaj macie jakieś dziewuchy, które sobie tańczą z kielichami, a wy jesteście cesarzową, wspieraną sprawiedliwością. To jest nie do zbicia. To jest nie do pokonania. A to jest wasze ego, które, które tak jakby cały czas próbuje na was w jakiś sposób wpłynąć. I tak jakby jeżeli są jakieś osoby w waszym otoczeniu, które próbują tak jakby pokazać wam iluzję, że nie jesteście tak jakby silni, to są te osoby, które wpływają na to wasze ego i to wasze ego w tym samym czasie powoduje to tak jakby to, to rozchwianie u was. Ale te osoby nie są w stanie nic zmienić. Ta cesarzowa i ta karta sprawiedliwości to jest coś, co wy zrobiliście sami dla siebie i to jest coś, co z wami zostanie do końca życia. Żeby miliony osób wam próbowały mówić, że tak nie jest. Wy wiecie lepiej, wy to już macie. Teraz już tak naprawdę to już jest tak dojrzała, dojrzałe jabłko, że teraz to tylko możecie je zerwać i zjeść.
Ze smakiem. A tutaj tak jakby ktoś Wam wmawiał, że to jabłko albo ma robaki, albo, albo jest jeszcze niedojrzałe, tylko na zewnątrz wygląda, na, na zewnątrz wygląda, jakby było dojrzałe. I Wy dlatego jesteście tacy rozchwiani, bo w środku czujecie inaczej niż to, co ma, tak jakby otrzymujecie od innych osób, jeżeli chodzi o komentarze i opinie. Prawdopodobnie nie, nie macie zbyt dużego wsparcia w Waszym otoczeniu. I to też, to mogą być znajomi, ludzie w pracy, rodzina. Nie czujecie tego wsparcia, tylko pytanie brzmi, po co Wam to wsparcie? Cesarzowa nie potrzebuje wsparcia. Cesarzowa już jest na takiej pozycji, że inne osoby powinny się starać o jej względy. Tutaj nie ma żadnej potrzeby wsparcia. Ta cesarzowa może zrobić cokolwiek tylko zechce. A ktoś próbuje Wam udowodnić, że tak nie jest. Stąd to rozchwianie. Świat zewnętrzny, świat zewnętrzny mówi Wam jedno, a w środku czujecie drugie. Odwrócona karta sądu ostatecznego, połączona z kartą śmierci. To jesteście Wy we wrześniu. Kiedy tak jakby, no bo to wahanie, z tym wahaniem wchodzicie we wrzesień. W ciągu września, <coughs> przepraszam, zrozumiecie, przejrzeć, przejrzycie na oczy i tak naprawdę Wy już nie będziecie śmigali przez cały proces tak jakby mm, analizy, rozmawiania, wybaczania, wykłócania się, nie wiadomo co, yy, walki na argumenty i tak dalej. Nie, jest po prostu śmierć. Śmierć, czyli transformacja. Kiedy przestaniecie żonglować tym, czy, czy potraficie coś zrobić, czy jesteście tą cesarzową, czy nie, i zrozumiecie, że jesteście, tak jakby decyzja wasza emocjonalna będzie bardzo szybka. I tutaj tak naprawdę, jeżeli te osoby, tak jakby jeżeli wytrzymaliście te osoby w swoim otoczeniu, odpuszczacie to zupełnie. Tak jakby obcinacie te więzy emocjonalne z tymi osobami. Te osoby już nie będą miały żadnego wpływu na was. Jeżeli te osoby nie widzą w was cesarzowej, no to jest ich problem. Jeżeli te osoby nie chcą widzieć w was cesarzowej, również to jest ich problem. Wy już sobie siedzicie na tym tronie, już możecie tworzyć. Jeść to jabłko. Na spokojnie. I ta karta śmierci tutaj tylko sugeruje i pokazuje razem z kartą sądu ostatecznego, żeby nie oceniać tych osób za to, co robią. Bo te, przed tymi osobami jeszcze jest bardzo daleka droga, żeby dotrzeć do tego, gdzie wy teraz jesteście.
Więc tak jakby zamiast, yy, zamiast się wykłócać o prawdę, zamiast próbować udowodnić tym osobom, że jesteście cesarzową, po prostu sobie tak jakby to odpuszczacie. I nie, nie próbujecie się mścić, nie próbujecie tłumaczyć, nie, nic w tym stylu. Tylko po prostu jak taka dobra matka pogłaszczecie po głowie te biedne osoby, którym się wydaje, że są w stanie Wam wmówić, że nie macie siły, że nie macie tej mocy i po prostu będziecie przytakiwać. Tak jakby będzie Wam ich szkoda. Bo te osoby zamiast zająć się sobą, żeby dojść do takiej samej pozycji, jak Wy jesteście, zamiast tego próbują Was ściągnąć z tej pozycji. Próbują Wam mówić, to jest niemożliwe, żeby Was z tego ściągnąć. Tylko tutaj chodzi o jedną sferę Waszego życia, o jedną rzecz, tak? U każdego będzie inaczej. Ale tak jakby to dużo mówi o tych osobach. Jeżeli te osoby nie są w stanie poświęcić czasu i energii na, na rozwój samych siebie, żeby osiągnąć taki poziom jak Wy, ale zamiast tego bardzo chętnie tracą czas i energię na to, żeby Wam wbijać miecze, na to, żeby Was ściągać w dół. To jest tak jakby złe, złe zużycie czasu i złe zużycie energii, które nie prowadzi do niczego, ale to są te osoby, to nie jesteście Wy. Więc Wam tak naprawdę może być szkoda tych osób. Bo cały ten czas, który poświęcają na to, żeby Was ściągnąć w dół, przez ten czas już mogli wskoczyć kilka, kilka stopni wyżej. Ale tego nie zrobili. I tutaj to, to jest zmiana Waszego nastawienia. Tak? Tak jak mówię, nie będzie żadnej analizy. Wy rozumiecie, wy zrozumiecie, że jesteście tą cesarzową. Te osoby niech sobie robią, co tam sobie chcą. Tak jak wcześniej Was to do, dotykało i powodowało rozchwianie, tak we wrześniu to już jest koniec tego. Już Was to nie dotyka. Spływa jak po kaczce po Was. To, co te osoby próbują tutaj zrobić. I kończy się to wahanie. I teraz z kart wyroczni. Karta dla Was na wrzesień. Stali o nazwie odpowiedź jest prosta. Mamy Give yourself the best. Czyli, że daj sobie to, co najlepsze. Bo tutaj tego nie robisz z tymi dwiema monetami. Tutaj się wahasz. Masz wrażenie, że nie zasługujesz na najlepsze. Ale to jest tylko wrażenie, bo ty już dostajesz najlepsze, tylko tego nie widzisz. To tak jakby przez fakt, że ty już dostajesz najlepsze, przez to te osoby próbują ściągnąć cię w dół, bo zazdroszczą, bo się nie podoba.
Dlatego zamiast słuchać jakichś takich pierdół, jeżeli jeszcze się wahasz, jeżeli jeszcze nie wierzysz w siebie, daj sobie to, co najlepsze. Wynagródź się za cały ten wysiłek, bo wszechświat już Cię wynagradza, albo tak jakby już, już zbliżają się do Ciebie rezultaty Twojej ciężkiej pracy, tylko jeszcze ich nie widzisz. W międzyczasie, kiedy czekasz, no, no właśnie, no bo tutaj mamy drugą kartę z kart wyroczni o nazwie Ready but Waiting, czyli gotowy, ale czeka. I to jesteście Wy, jak ta cesarzowa. Wy i czekanie. Jak siedzicie i czekacie, żeby przyszło do Was zrozumienie, ile jesteście warci, jak wiele jesteście warci, dajcie coś sobie. Na pewno jest coś, na co naprawdę macie ochotę. Chodzi tutaj o bardzo tak jakby materialne rzeczy, przyziemne rzeczy, ale coś, na co macie ochotę, albo coś, co zawsze chcieliście mieć, a tak jakby być może w środku czuliście się, że nie zasługujecie na to. I sami sobie tego nie dawaliście. Dajcie to sobie teraz. To poprawi wasze samopoczucie, pomoże wam przezwyciężyć to wahanie. Pomoże wam dojść do tej fazy tutaj, kiedy przychodzi ta transformacja. I ta transformacja dotyczy waszego podejścia emocjonalnego i waszej tarczy emocjonalnej odnośnie waszego otoczenia. Wy już intuicyjnie, drogie wodniki, intuicyjny znak. Ci, co widzą. Przecież doskonale widzieliście od samego początku, że te osoby i tak by wam nie sprzyjały. Te osoby być może wam sprzyjały, jak wy byliście w nie najlepszych nastrojach, ale te osoby wam wtedy sprzyja-, sprzyjały, bo im się to podobało. I wy to widzieliście. Dlatego tutaj nie będzie po prostu po tym momencie wahania, to tylko teraz tak, wahanie dotyczy waszego zrozumienia odnośnie waszej wa- własnej wartości. Po tym wahaniu przychodzi śmierć, ale przychodzi śmierć odnośnie waszego nastawienia i waszych reakcji na to, co te osoby tutaj próbują zrobić. Wy jesteście jak taka perełka. Ready but waiting. Jesteście jak perełka w muszelce i w tym momencie wy intuicyjnie tak jakby trzymacie tą muszelkę w ręku, ale ona jest zamknięta. Intuicyjnie wiecie, że tam jest perła, że tam jest cesarzowa i że to jesteście wy. Tylko dopóki się ta muszelka nie otworzy, to jest wam trudno w to uwierzyć. Stąd wahanie. A te osoby tak jakby próbują się upewnić, że ta muszelka się nie otworzy, żebyście nie zobaczyli tej perły.
A później bardzo szybko muszelka się otwiera, widzicie perłę. Perła to jesteście wy. I wszystko się zmienia. Wasza re-, wasze reakcje, wasze nastawienie odnośnie tych osób. I tak jak mówię, nie jest to coś, tak jakby nie jest to sytuacja, kiedy wy będziecie mm, atakować inne osoby. Nie, po prostu będziecie w stanie odpierać takie ataki nawet bez większego wysiłku. Chodzi tutaj o ataki energetyczne i emocjonalne. Nie będzie to miało na Was wpływu. Macie tą tarczę, tylko po nią sięgnijcie. Tak jakby to wa-, wa-, wasze mm, samozadowolenie, wiara we własne siły, poznanie wartości samego siebie, to już jest. Tylko to jest przeszkoda, te inne osoby. To już jest. I w momencie, jak czekacie, zróbcie coś dla siebie. Pociągniemy to czytanie dalej. Mam jeszcze następne trzy karty z tarota, ale to już będzie w wersji rozszerzonej. Link podaję poniżej. W tych trzech kartach zawarta jest informacja, jak ta sytuacja rozwinie się dalej już po wrześniu. Oprócz tego mam trzy karty z tarota kruczego. Kruk działa czasem jak lupa, czasem jak luneta, czasem daje nam ostrzeżenia odnośnie tego, na co szczególnie musimy uważać w całej tej sytuacji, albo jeżeli nie w tej sytuacji, to w momencie, kiedy tutaj jesteście zaabsorbowani tym, co tutaj się dzieje, być może jest coś w innych sferach waszego życia, czego nie powinniście spuścić z oczu i kruk nam tutaj wszystko pokaże. I to będzie odnośnie września, wiadomości od kruka. I jeszcze dodatkowo będzie jeszcze jedna iskierka z kart wyroczni, to jest talia o nazwie Anioły i Przodkowie. To będzie dodatkowa motywacja dla Was albo dodatkowa porada dla Was na wrzesień odnośnie tego, co tutaj się dzieje. Link podaję poniżej. Tymczasem pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Mam nadzieję, że to czytanie rezonowało chociażby z częścią z Was. Chociażby jakieś małe elementy, które każdy z Was mógł wziąć dla siebie. Jeszcze raz pozdrawiam Was bardzo serdecznie i zapraszam na następne czytania.